Poprzez ten właśnie mit, poprzez tą nieprawdziwą informację, która gdzieś tam w eterze funkcjonuje, przepracowali kilka lat tak naprawdę na marne. Niech to wybrzmi raz na zawsze. Nie ma takiej opcji, że pracując po osiągnięciu wieku emerytalnego w Wielkiej Brytanii. Cześć, dzień dobry, wita się z Wami Wasz brytyjski korespondent. A w dzisiejszym odcinku to, co myślę lubicie najbardziej, a więc seria darmowych porad na temat życia w Wielkiej Brytanii. A co konkretnie? Opowiem Wam dzisiaj o trzech największych mitach, jakie funkcjonują w naszym kraju odnośnie brytyjskiej emerytury. Zapraszam do oglądania. Ze względu na to, iż zajmujemy się tematem brytyjskich, polskich i generalnie emerytur już od dłuższego czasu, to nazbierało się wielu klientów i ich problemów, które można jakoś podsumować i połączyć w pewne kategorie. Stwierdziłem, że warto podzielić się taką wiedzą, bo może komuś po prostu pomożemy tą informacją i uniknie tych błędów, które udało się niestety popełnić niektórym z naszych klientów. No więc do rzeczy. Mit numer 1. Robienie nadgodzin, pracowanie więcej niż trzeba, niż wymaga tego umowa, spowoduje zwiększenie brytyjskiej emerytury. Absolutnie jest to nieprawda. Nie ma takiej sytuacji, że przez to, że robicie więcej nadgodzin i odprowadzacie w rezultacie więcej składek National Insurance, to wasza brytyjska państwowa emerytura pójdzie w górę. Rozumiem, że tego typu tok myślenia pochodzi z Polski, ponieważ jeżeli dobrze kojarzę, to w taki sposób właśnie tam to działa. Natomiast nie ma takiej opcji, że w ten sam sposób osiągniecie większą emeryturę w Wielkiej Brytanii. W ostatnich latach, w zasadzie jeszcze poprzedni rząd konserwatystów wprowadził kilka zmian dotyczących składek National Insurance, czyli tych, które w zasadzie dają Wam i ubezpieczenie społeczne, ale również dają Wam lata do emerytury, bo jest to po prostu uproszczone. W Wielkiej Brytanii to jest jedna składka. I teraz zmiany te miały oczywiście zadowolić społeczeństwo, czyli obniżyć kwoty bądź dać coś za darmo. No i w tej sytuacji wprowadzono kilka zmian. Nie będę się już dzisiaj rozwodził na temat tego ze szczegółami, co oni tam pozmieniali, no ale wyszło na lepsze dla ludzi, szczególnie oczywiście tych pracujących na etacie, ale nie tylko, bo dla samozatrudnionych również. W każdym bądź razie, żeby jakoś w prosty sposób wytłumaczyć te zmiany, to jeżeli zarabiacie powyżej tak zwanego Lower Earnings Limit, czyli limitu zarobków, który musicie spełniać w wysokości 123 funty tygodniowo, to w zasadzie macie pewność, że ten rok będzie zaliczony do emerytury. Słyszycie, co ja mówię? 123 funty tygodniowo. Normą jest, że jeżeli pracujecie na etacie nawet za najniższą krajową, no to wasza wypłata waha się gdzieś tam w okolicach niecałych 400 funtów po odprowadzeniu składki i podatku. Więc w zasadzie Jest 100% pewności, że jeżeli pracujecie na pełny etat, to macie ten rok zaliczony do emerytury bez żadnego robienia nadgodzin. Nie ma to najmniejszego sensu, jeżeli to jest wasza motywacja. Jeżeli robicie nadgodziny, bo lubicie pracować i zarabiać więcej w rezultacie, no to jasne, róbcie sobie te nadgodziny, ale na 100% w żaden sposób nie spowoduje to zwiększenia waszej emerytury. Po prostu przepisy są tak skonstruowane, że jeżeli osiągasz określony limit, o którym już dzisiaj powiedziałem, a tak dla jeszcze większego uproszczenia, to jakbyście sobie wzięli swoje P60 i tam macie napisane, ile w skali roku odprowadziliście tej składki National Insurance, to jeżeli ona przekracza 800 funtów, to jest praktycznie pewne, że macie ten rok do emerytury zaliczony i nic więcej już nie uzyskacie. Czyli wszystkie składki dalsze, powyżej tych 800 rocznie, już niczego nie zmieniają w kwestii waszej emerytury. Mit numer 2. I tu naprawdę słuchajcie uważnie, ponieważ znam wiele przypadków moich klientów, którzy poprzez ten właśnie mit, poprzez tą nieprawdziwą informację, która gdzieś tam w eterze funkcjonuje, przepracowali kilka lat tak naprawdę na marne. O co chodzi? Kontynuowanie pracy, kontynuowanie zatrudnienia po osiągnięciu wieku emerytalnego spowoduje, że dorobię sobie lat do brytyjskiej emerytury. Absolutnie nie. Nie ma takiej możliwości. Jest to wręcz niezgodne z prawem. Niemożliwe. Dlaczego? Ponieważ wasz pracodawca w momencie, gdy osiągniecie wiek emerytalny, jest zobowiązany do tego, żeby przestać odprowadzać składki National Insurance z waszych wypłat. Nie ma prawa tego robić. Wręcz ma obowiązek przestać odprowadzać te składki. W związku z tym dochodzi do sytuacji, gdzie na przykład zgłasza się do mnie klient, który jest już 3 lata po osiągnięciu wieku emerytalnego, ledwo chodzi, ale pracuje, bo myśli, że musi dobić do 10 lat i że w ten sposób mu się to uda. Nie mając nawet świadomości tego, że od 3 lat robi to na marne, bo te lata wcale już mu się do tej emerytury nie zaliczą. I ja wiem, że wielu z Was, którzy oglądają teraz ten odcinek, to będzie właśnie w takiej sytuacji, ponieważ notorycznie zgłaszają się do nas osoby, które w ten sposób myślą. Także niech to wybrzmi raz na zawsze. Nie ma takiej opcji, że pracując po osiągnięciu wieku emerytalnego w Wielkiej Brytanii dorobisz sobie lata do emerytury. Nie da się, to tak nie działa. No i tym samym płynnie przechodzimy do mitu numer 3, który brzmi: musisz mieć przepracowanych 10 pełnych lat składkowych, aby otrzymać brytyjską emeryturę. Nie, to również nieprawda. Wiem, niejednokrotnie mówiłem w moich filmach o tych 10 latach, jednak zawsze dodaję to samo, co jest dodane w przepisie, który na ten temat stanowi, czyli zazwyczaj musisz mieć 10 lat. I w zasadzie, jeżeli rozmawiamy o Brytyjczykach, którzy całe swoje życie spędzili w tym kraju, no to tak, Oni w sumie nie mają żadnej innej opcji. Muszą mieć te 10 lat. Natomiast ja mówię do Polaków i w zasadzie dotyczy to również każdego Europejczyka, który jest z kraju, gdzie jego kraj ma umowę dwustronną z Wielką Brytanią odnośnie właśnie wykorzystania tego faktu, że pracował w tym innym kraju, do umożliwienia mu nabycia prawa do brytyjskiej emerytury. Może trochę zamieszałem, więc postaram się to jeszcze w prostszych słowach wyjaśnić. Tym bardziej, że to się bezpośrednio wiąże z tym drugim punktem, o którym przed chwilą mówiłem. Więc jeśli osiągnąłeś wiek emerytalny i w Wielkiej Brytanii do momentu osiągnięcia tego wieku emerytalnego miałeś, powiedzmy dla przykładu, 8 pełnych lat składkowych, no i twierdzisz, że jak będziesz jeszcze 2 lata pracował, to sobie dorobisz te dodatkowe, żeby mieć 10, to po pierwsze, tak jak już wytłumaczyłem, to tak nie działa, a po drugie, to nie ma potrzeby w ogóle w taki sposób kombinować, bo jeśli pracowałeś wcześniej w Polsce bądź jakimkolwiek innym europejskim kraju, który ma dwustronną umowę z Wielką Brytanią, to możesz dalej zaaplikować o brytyjską emeryturę, posiadając jedynie te 8, 7 czy ile tam masz tych lat. I fakt, że pracowałeś wcześniej w Polsce, zostanie uznany, abyś dostał prawo do brytyjskiej emerytury. To nie znaczy, że Wielka Brytania ci zapłaci za to, co ty tam przepracowałeś w Polsce, ale dostaniesz emeryturę za te 8 lat. Te 8 lat nie pójdzie na marne. No więc to są takie trzy największe mity, błędy, które ludzie popełniają odnośnie brytyjskiej emerytury. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka pomogłem komuś właśnie tych błędów uniknąć. Jeżeli zaś chodzi o uzupełnianie lat emerytalnych, bo może być tak, że w jakimś roku nie przepracowaliście tego limitu, bo nie wiem, pracowaliście na pół etatu, albo byliście chorzy, bądź cokolwiek innego się wydarzyło, że po prostu Wam brakuje, bądź nawet nie macie w ogóle tego roku zaliczonego, to nadal jest możliwość dobrowolnego opłacenia tych składek. Czy to się opłaca? No to jest już kwestia bardzo indywidualna, żeby to policzyć i zadecydować, czy to się opłaca. Natomiast jest taka opcja i pamiętajcie, że do 5 kwietnia 2025 macie jeszcze szansę opłacić lata do tyłu aż do 2006 roku. A po 5 kwietnia 2025 ta szansa przepadnie bezpowrotnie i wtedy można się już cofnąć jedynie 6 lat do tyłu od bieżącego roku. Także jeżeli chcecie jeszcze zadziałać w tej kwestii, zapraszam, kontaktujcie się z nami, jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, bądź jeżeli chcielibyście to zrobić sami, to tutaj podlinkuję odcinek, w którym tłumaczę, w jaki sposób możecie to zrobić. Natomiast jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego tematu, czy emerytur w ogóle, to piszcie je pod spodem w komentarzu. Gdy będzie ich dużo, zbierzemy je razem do kupy i nagram kolejny odcinek, żeby wyjaśnić nurtujące Was kwestie. A jeśli nie masz pytań, ale doceniasz to, że biegam tu w kolejną niedzielę rano i nagrywam dla Was te filmy, to zostaw komentarz chociaż dla zasięgów. Pamiętajcie również, że w Biurze Pomocy zajmujemy się wszelkiego typu urzędowymi kwestiami dotyczącymi brytyjskiej emerytury, zasiłków, Również problemów z pracodawcami, Universal Credit, z landlordami, z wynajmem, czymkolwiek, z czym mielibyście problem, możecie się do nas zgłosić. Teraz na ekranie pojawia się adres e-mail, gdzie możecie się odezwać, umówić na konsultacje, podczas których dostosujemy rozwiązanie szyte na miarę, aby Wasz problem nie był już dla Was problemem. No i co? Wbijaj guzik subskrybuję, bo nic Cię to nie kosztuje. Lecimy po 40 tysięcy subskrypcji. A ja klasycznie już pozdrawiam hejterów, konkurencję i wszystkich innych, którzy dobrze nam życzą. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć!